Dzień dobry drodzy widzowie, dzisiaj znowu z nad stołu i z nad roślin do pikowania. To są rośliny, których niekoniecznie musimy pikować, ale ja akurat w tym roku postanowiłam, że je przepikuję. A więc będzie to i por, i cebula. Możemy ich nie pikować. Moje akurat nie były bardzo gęsto, nie wzeszły, więc mogłabym je zostawić w tej doniczce praktycznie do końca, ale jednak stwierdziłam, że dużo lepiej wyglądają tak przepikowane. Jak widzicie, 10 roślinek na doniczkę P9. Nie za dużo, nie za mało. Jeżeli uznam, że jest ich tam jeszcze za gęsto, to kilka odejmę. Natomiast w takich mniejszych pojemnikach, tu już mam przepikowane, jest dwie roślinki. I do takich właśnie pojemników jeszcze te kilka roślinek, które mam tutaj, przepikuję. W tym roku, jeśli chodzi o por, bardzo źle wschodził. Bardzo źle. Także na przyszły rok konieczne są świeże nasiona, bo te, które mam, niestety bardzo kiepsko wzeszły. Więc siałam por dwa razy, bo z tego pierwszego siewu praktycznie nic się nie udało. Więc przepikowuję te rośliny i biorę się za pikowanie cebuli. A cebul w tym roku mam naprawdę dużo. Nie wiem, gdzie ja to wszystko zmieszczę. Postaram się je gdzieś tam umieścić tak, żeby było im po prostu dobrze. Dużo łatwiej jest pobrać sadzonkę pora niż sadzonkę selera. Tak wygląda roślinka. Korzonki są długie. Niektórzy preferują ucięcie tych korzonków o 1/3 długości. Ja z racji tego, że one nie są aż tak bardzo długie, więc nie będą mi przeszkadzały w doniczce i zmieszczą się akurat w tej doniczce spokojnie, to nie będę ich przycinać. Niektórzy też preferują obcinanie tych schnących końców. Ja uznałam, że w tej doniczce może być już za mało składników odżywczych i to też był jeden z powodów, dla którego stwierdziłam, że chyba trzeba je przespikować. W zeszłym roku trzymałam je do końca w takiej doniczce małej i sadziłam bardzo cieniutkie pory. Fakt, one przez lato mi ładnie urosły, ale jednak Sadziłam bardzo cienkie witki. Natomiast teraz zobaczcie, już jest fajne, dość fajna rozsada, więc myślę, że jeżeli ja to przepikuję do nowego podłoża, to będę miała na czas pikowania, czyli gdzieś w połowie kwietnia, będę miała naprawdę, naprawdę fajne roślinki. Także taką, powiem szczerze, mam nadzieję. Mocno ich nie ugniatam. W trakcie podlewania ta ziemia się elegancko tam ułoży i nie będzie stanowiła jakiegoś wielkiego problemu. Mam tu jeszcze taką większą doniczkę i myślę, że w tej doniczce też będzie to fajnie wszystko wyglądało i dobrze rosło. Będę miała też możliwość porównania, jak sprawuje się uprawa w wyższych i w niższych <laughs> doniczkach właśnie produkcyjnych. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Tu mam 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 sadzonek, więc jak najbardziej one się tutaj będą elegancko zmieszczą mi się tu. Jak najbardziej mi się tu zmieszczą i będą fajnie wyglądały. Pikując por, możemy go zagłębić troszkę głębiej niż rósł w poprzedniej doniczce. Nie ma z tym problemu, będziemy mieli większą część białą. Natomiast jeżeli chodzi o pikowanie cebuli, tam raczej staramy się za głęboko nie pikować, bo może nam cebula po prostu zgnić i nic z niej nie będzie. Także taka jest różnica między pikowaniem pory a pikowaniem cebuli.
Tutaj zostawimy 6. Myślę, że będzie im fajnie. Natomiast te dwie wyjmę, wymienię tutaj ziemię i trafią z powrotem do tego samego pojemnika. Tu mi jakieś roślinki też. Nie wiem, czy to nie selerek, powiem Wam. Wygląda jak selerek. I tu wsadzimy te dwie w nowe podłoże, żeby mogły sobie fajnie rosnąć. No. O. I tak, kochani, wyglądają moje porki, a za momencik biorę się za cebulę. Mam jej sporo, pokażę Wam, przyniosę, pokażę, ile mam doniczek, które powinny zostać przepikowane. Tak to, kochani, wygląda. Tu mam cebulę, która była 6 lutego siana. Nie za fajnie ona wygląda, trzeba ją zmienić, jej podłoże. Tu mam cebulę, która była w tym samym czasie siana, natomiast ona, jak widać, dopiero zaczyna wschodzić, więc jej na razie nie ruszam w ogóle. A tu mam cebulki, które wysiałam po prostu resztę nasion, które miałam. Stwierdziłam, że wsieję w różne doniczki. Tu akurat są dwie, gdzie wzeszły bardzo bogato i stąd je zabierzemy do osobnych pojemników. Natomiast są też takie doniczki, których tu już nie przynosiłam, a gdzie te wschody były bardzo sporadyczne, takie wiecie, tu gdzieś jedna, tam gdzieś jedna, bardzo takie nierówne. No ale szkoda tych wszystkich roślinek. Przeniesiemy je do nowych pojemników, będą na pewno dużo lepiej rosły, będą miały swoje miejsce. No i miejmy nadzieję, że ten zabieg się uda i rośliny naprawdę pięknie urosną.
Dopiero przepikowałam jedną doniczkę i to taką niewielką i mam już 30 cebulek. Natomiast tutaj jeszcze taka druga doniczka została. No i tej na razie nie ruszam, o tej o. Także na razie taką jedną przepikowałam i jedną taką. Okazało się, że w tej jednej doniczce, mianowicie tutaj, miałam zbyt właśnie, zobaczcie, zlewną ziemię i połowa praktycznie tej cebuli, która mi tu wyrosła, zgniła, najzwyczajniej w świecie zgniła. Obgniły korzonki, wszystko padło. Także dla następnej nauki, no to oczywiście ziemia do cebuli musi być bardzo przepuszczalna, aby się nie zbijała, nie twardniała, bo wtedy te nasiona też nie chcą wschodzić, bo nie mogą się po prostu przebić przez jej wierzch. Także kochani, tak to wygląda. A ja już powolutku chyba będę kończyć opowiadanie na temat cebuli. Cebula uwielbia żyzną ziemię, lubi nawożenie, oczywiście bez przesady. Nie może być zbyt dużo, zbyt mokra, zlewna ziemia, bo wtedy nam będzie gniła i nic z tego nie będzie, z całej tej naszej uprawy. Zdecydowanie łatwiejszy jest sposób uprawy cebuli z dymki. Dymkę wtedy produkujemy podobnie jak ja teraz produkuję rozsadę cebuli, tylko z tym, że wysiewamy ją w czerwcu, zbieramy na jesieni i na wiosnę wtedy wysuszamy i na wiosnę wtedy sadzimy już jako małe cebulki, które są właśnie na uprawę przyszłoroczną. Ja dymki jeszcze nie uprawiałam. Może kiedyś była jedna próba uprawy dymki i nawet w zeszłym roku próbowałam coś tam wysiać, ale to w zupełności mi nie wyszło. Nie udało się tak, jak powinno, więc dałam sobie spokój. Przynajmniej na tą chwilę. W tym roku próbuję takiej rozsady. Podejrzewam, że to będzie moja pierwsza i ostatnia rozsada cebuli, bo w zeszłym roku Próbowałam uprawiać cebulę z siewu wprost na pole i słabo się udała. Były tam jakieś cebulki, ale wschody były nierówne. Dużo cebul po prostu urosła, niedużych, były dosłownie takie. Być może ziemia była źle przygotowana. Tego nie wiem. W każdym bądź razie w tym roku próbuję rozsadę. Pamiętam, jak moja mama co roku zawsze sadziła cebulę z rozsady i miała naprawdę piękną. Ja jeszcze tego tak stricte nie robiłam, więc chcę zobaczyć, jak to będzie. Tak, kochani. Więc biorę się jeszcze, mam jeszcze dwie tacki, takie duże, więc te dwie tacki na pewno tam posadzę jeszcze trochę cebuli, przynajmniej z tamtej jednej doniczki. I wezmę się jeszcze w takich małych pojemniczkach po sałacie. Posieję też sałatę. Od razu wprost do takich malutkich, już Wam to pokazuję. W zeszłym roku kupiłam sobie w takich małych pojemniczkach, w takich małych pojemniczkach kupiłam sobie rozsadę sałat z racji tego, że moje w ogóle nie wzeszły. To znaczy wzeszły, ale ślimaki je ogryzły. Więc kupiłam, pamiętam, chyba w Dino były te rozsady. Już nie pamiętam dokładnie, ale chyba w Dino. I w tym roku myślę sobie właśnie w nich zrobić rozsady sałaty. Pięknie, po dwa nasionka do jednej komóreczki. Jak wyrosną, jedną usuwamy albo przepikowujemy i wtedy będę miała 12 główek sałaty na takiej małej powierzchni. Później rozsadzamy ładnie w ogrodzie i jest super. No zobaczymy, co z tego wyniknie. Dobrze, kochani, nie zanudzam, nie zamęczam. Mam nadzieję, że u Was już rozsady też się robią, niekoniecznie cebuli i pora, a też i pomidorów. Ja w tym roku kilka pomidorków na pewno posieję, ale niewiele, niewiele będzie w tym roku pomidorów. Jeszcze nie wiem, jakie odmiany, ale coś wybiorę smacznego i dobrego. Do następnego. Pa, pa.